Dzień dobry kochani ogrodnicy, witajcie na kanale Ogród Pełen Kwiatów. Nazywam się Ania Danicka i prowadzę konto na Instagramie oraz bloga kwiatowego Ogród Pełen Kwiatów. Mamy już wrzesień i to jest najlepszy czas na wysiew kwiatów jednorocznych odpornych na mróz, na wysiew na rozsadę, ale również na wysiew do gruntu. Dzisiaj zapraszam Was do mojej szklarni i pokażę Wam właśnie, jak wysiewam niektóre z moich kwiatów. Zapraszam na odcinek. Więc kochani ogrodnicy, mamy wrzesień, a we wrześniu możemy wysiewać pierwsze kwiaty jednoroczne, które są odporne na mróz, czyli tak zwane hardy annuals. Ja mieszkam w województwie opolskim na granicy z Czechami i mój ogród leży w strefie mrozoodporności szóstej B do siódmej A. Jest filmik na YouTube, mój filmik właśnie o tych strefach mrozoodporności. Bardzo Was zapraszam do zapoznania się. I zgodnie właśnie z tą teorią ja mogę wysiewać takie kwiaty, które przetrwają moje zimy, czyli tak do minus siedemnastu stopni Celsjusza, około minus siedemnaście stopni Celsjusza, nawet tak do dwudziestu, do minus dwudziestu stopni Celsjusza i właśnie takie kwiaty ja zamierzam wysiewać teraz. Ponieważ jaka jest idea w ogóle wysiewania kwiatów jednorocznych odpornych na mróz już jesienią? Są dwa powody. Jeden powód jest taki, żeby dać im szansę na lepszy rozwój, ponieważ hardy annuals to są takie kwiaty jednoroczne, które potrzebują jakby dojrzewać, rosnąć, rozwijać się już na etapie takiej niewielkiej rośliny w niskich temperaturach. To pozwala im rozwijać i budować bryłę korzeniową, która później pozwoli im pięknie kwitnąć, ale również szybciej kwitnąć. I to jest właśnie drugi powód, dla którego wysiewam kwiaty jednoroczne odporne na mróz już jesienią, ponieważ one wysiewane szybciej, posadzone do ogrodu już właśnie wiosną, wczesną wiosną na etapie takiej dużej rośliny, będą kwitnąć również szybciej, już myślę pod koniec maja i właśnie w cały czerwiec, a więc już szybciej będę miała w ogrodzie po prostu kolorowo. I w momencie, kiedy tulipany zaczną przekwitać, kiedy robi się taki mm, troszkę smutny czas w ogrodzie, można powiedzieć, chociaż tak naprawdę jest to już taka wiosna, ale Tulipany przekwitają, zaczynają kwitnąć irysy, azalie, piwonie, ale jeżeli tych bylin i tych krzewów nie ma się w ogrodzie, to tak naprawdę coś tam troszkę jest smutno. Dlatego właśnie wysiewam kwiaty jednoroczne odporne na mróz szybciej, żeby one zapewniły, zapełniły mi to okienko właśnie takie w ogrodzie. A więc taka jest idea wysiewania kwiatów Hardy Annuals jesienią, aby dać im czas na rozwój bryły korzeniowej i aby wcześniej kwitły wiosną. Kwiatów jednorocznych odpornych na mróz jest bardzo dużo, jest bardzo duży, właśnie jest to bardzo duża grupa roślin i nie wszystkie można wysiewać jesienią. Wszystko zależy od strefy mrozoodporności, w jakiej leży Wasz ogród. Trzeba dowiedzieć się, jaka jest strefa mrozoodporności właśnie w waszym, w waszym ogrodzie, ponieważ Polska jest podzielona na kilka stref właśnie mrozoodporności. Ja mam jedną z cieplejszych, jeszcze cieplejsza jest na Pomorzu, natomiast im dalej na wschód Polski, tym jest troszkę chłodniej. I trzeba również znać swoją datę, przepraszam, tutaj latają mi różnego typu owady. <laughs> I trzeba również znać datę pierwszych spodziewanych przymrozków u siebie właśnie w ogrodzie. U mnie w ogrodzie jest to właśnie koniec października, początek listopada, to jest taki, to jest taki średni czas z ostatnich dziesięciu lat w moim ogrodzie. To wszystko jest właśnie bardzo ładnie wyjaśnione w moim ostatnim, nie ostatnim, ale w moim filmie właśnie na YouTube, do którego Was odsyłam, bo nie chcę się teraz na ten temat tutaj dłużej jakby nie chcę rozwijać tego tematu, ponieważ to jest film na inny temat, na temat wysiewów. A więc moje, moje zimy są tak do minus dwudziestu stopni, minus siedemnaście, minus dwadzieścia trzy stopnie, to są moje zimy i takie kwiaty, które zniosą właśnie niskie temperatury, takie niskie temperatury, maksymalne niskie temperatury, ja mogę jesienią wysiewać. I u mnie w ogrodzie jest to na przykład um, haber. Ja mam habry już w ogrodzie od kilku lat, to są rośliny dosyć wysokie. One kwitną właśnie w czerwcu. Ja mam nadzieję, że zakwitną mi już końcem maja i właśnie będą pięknie mi tutaj zdobić ogród właśnie przyszłej wiosny. W zeszłym roku, znaczy w zeszłym, w zeszłym roku miałam habry wysiewane z mieszanki z polskich nasion. W tym roku miałam już habry odmianowe, mieszankę Polka Dot z angielskich nasion i mieszankę Romantic, Classic Romantic, też z zagranicznych nasion angielskich. W tym roku powtarzam właśnie Polkę Dot z Children's Seeds i również zakupiłam sobie jeszcze habry Black Ball, to jest z Czech. I te habry mają takie piękne, właśnie pełne, fioletowe, ciemnofioletowe kwiaty. Bardzo, bar-, bardzo ładne i właśnie takie chciałabym mieć. Habry są dosyć odporne na mróz, znoszą właśnie tak do minus dwudziestu to spokojnie znoszą. Ja w zeszłym roku siałam je wiosną na rozsadę. Spokojnie minus dziesięć w foliaku to nawet im powieka nie drgnęła. A więc w tym roku próbuję jesienią i mam nadzieję, że bardzo ładnie zniosą mi zimę. W teorii tak właśnie powinno być. Habry będę później wiosną w marcu przesadzać już do ogrodu. I jakie są warunki wysiewu habrów? W ogóle co ja tutaj mam? Słuchajcie, mam tutaj um, taką e, wielodoniczkę, e, wielodoniczkę złożoną właśnie z e, komórek, to jest e, multipaleta. Habry mają dosyć duże e, nasiona, takie fajne z takimi grzebyczkami. E, no takie bardzo, bardzo wesołe, bardzo sympatyczne <laughs> nasionka, słuchajcie. E, habry nie potrzebują do wykiełkowania światła. Ja robię tutaj, mam bardzo profesjonalny sprzęt, słuchajcie, ale tak naprawdę nie chodzi o to, żeby sprzęt był profesjonalny, tylko żeby skut- był skuteczny. Ja robię takie niewielkie zagłębienia w yy, wielodoniczce, w każdej komórce i wsypuję po jednym nasionku. Tutaj będę miała właśnie nasionka tych habrów takich bardzo fioletowych, a teraz wezmę jeszcze i dam mieszankę Polka Dot z drugiego, z drugiej paczuszki, oj przepraszam, z drugiej paczuszki i również wsypuję. Nasionka są dość duże i nie powinno sprawić kłopotu wsypanie do każdej komórki po jednym nasionku. Teraz słuchajcie, bardzo ważne, delikatnie przysypuję ziemią, aczkolwiek nie jest to koniecznie, one mogą być na powietrzu, znaczy na słońcu. Jeszcze potrząsnę wielodoniczką, tak żeby przykryć nasionka, ale tak jak mówię, jeżeli byśmy ich nie przykryli, również będzie w porządku. Następną mam y, czarnuszkę African Bright o takich pięknych, białych, dużych kwiatach. Czarnuszka również ma takie dosyć duże nasiona. Czarnuszka, słuchajcie, jest mniej odporna na, przynajmniej w teorii, na mrozy, natomiast u mnie bardzo ładnie w zeszłej zimy przetrwała w ogrodzie jako samosiejka. W ogóle nawet nic, nic jej po prostu nie było, więc ja ryzykuję i również tutaj na jesień ją wysiewam. Czarnuszka potrzebuje już światła, słuchajcie, do... Um, czarnuszka potrzebuje światła do wykiełkowania, więc ja robię tylko takie malutkie dołeczki i nawet takie nie dołeczki, tylko takie zagłębienia i po jednym nasionku do każdej. Czasami jak dwa kapną, że tak powiem, też się nic nie stanie. Co jest jeszcze bardzo ważne, czego nie powiedziałam wcześniej, a o tym też trzeba pamiętać. Tutaj, słuchajcie, muszę przesypać nasionka. Trzeba podpisać, oczywiście włożyć znacznik. Ja już tutaj sobie też moje haberki podpisuję i w przypadku czarnuszek tylko też delikatnie potrząsam, potrząsam wielodoniczką. Kolejnymi nasionami, jakimi będę wysiewać, są to nasiona marchewki. Są to nasiona z mojego ogrodu. To jest marchewka dzika dara. Nasionka to są tutaj te z takimi również jakby pancerzykiem, z takimi, z takim futerkiem, obym powiedziała, te to są nasionka. I ja je będę wysiewać, tutaj troszkę, o, będę wysiewać również do, do wielodoniczki i też robię tylko takie zagłębienia. W przypadku marchewek nie jest ważne właśnie również światło, natomiast co jest ważne w przypadku marchewek, marchewki powinny przejść okres takiego przechłodzenia, one lepiej wtedy kiełkują, więc to będzie dla nich bardzo dobry czas, żeby je teraz właśnie wysiewać, ponieważ będzie zmiana temperatur i nawet już będą może w październiku przymrozki yy, takie. Ja wysiewam troszkę więcej niż jedno nasionko do każdej komórki, ponieważ zobaczę właśnie, jaka będzie siła kiełkowania. Później sobie najwyżej je popikuję. O, o, tak jeszcze tutaj przysypię, żeby... Tak, a więc tak jak mówię, marchewka potrzebuje delikatnego przechłodzenia do, do wykiełkowania. Dlatego przymrozki, na pewno takie przymrozki, no, takie poranne tutaj jej pomogą. Wszystkie nasiona już posiane.
Podpisane. Teraz bardzo ważną, bardzo ważnym momentem jest podlanie. A więc podniosę moją multipaletę i naleję wody po sam rant podstawki i poczekam, aż podłożę sobie wchłonie tą wilgoć i przykryję również wiekiem. I w takiej postaci moja wielodoniczka będzie stała teraz w szklarni i daję czas moim nasionom do wykiełkowania tyle, ile będą tego potrzebować. W tym roku pierwszy raz sieję właśnie Hardy Annuals, dlatego sama jestem ciekawa, jak to wyjdzie. Będę Wam oczywiście pokazywać, więc zachęcam do takich eksperymentów, słuchajcie, bo być może będzie tak, że rzeczywiście po prostu będzie się to nam opłacać, a wiadomo, jak już jest luty, marzec, jak zaczynamy siać, to wtedy parapety są po prostu zawalone doniczkami. My sami już nie wiemy, co kiedy mamy wysiewać i jeżeli zdejmiemy z siebie troszkę tego nadmiaru właśnie wiosennego, tych wysiewów i przeniesiemy to właśnie na inny termin, to myślę, że to dla nas będzie tylko na plus i oczywiście dla naszego ogrodu. A więc polecam sianie jesienne. Natomiast musicie wiedzieć, w jakiej strefie mrozoodporności leży Wasz ogród i kiedy macie pierwszy swój przymrozek, ponieważ, nie powiedziałam tego wcześniej, ale to jest powiedziane w moim filmie, czas na wysiew Hardy Annuals jesienią jest od sześciu do ośmiu tygodni przed terminem swojego pierwszego spodziewanego przymrozku. To jest takie okienko, kiedy możecie wysiewać zarówno na rozsadę, jak i do, do gruntu. Natomiast ja będę je zimować właśnie w szklarni, a małe rozsady, jeżeli ktoś by chciał, to można również jeszcze przed przymrozkami przesadzić do ogrodu. Kwiaty posiane. Teraz czekam w niecierpliwości na kiełkowanie. Zapraszam na kolejne odcinki, gdzie będę pokazywała moje kolejne Hardy Annuals, które będę wysiewać. Chciałabym zaznaczyć, że z tej całej grupy Hardy Annuals są również kwiaty, które warto wysiewać do gruntu. Są to ostróżeczki, jest to orlaja, jest to również, są to również dzwonki Irlandii. Są to kwiaty, których nasiona do wykiełkowania potrzebują niskich temperatur, takiego okresu właśnie przechłodzenia, ale również czasami zmiany temperatur, plus, minus, dzień, noc. To wtedy pomaga im wykiełkować, dlatego akurat te kwiaty warto również siać do gruntu. Możemy je siać już bezpośrednio na miejsce docelowe, możemy siać w jakieś odpowiednie miejsce konkretne w ogrodzie, z którego później będziemy je przesadzać, pikować. Wprawdzie orlaja nie znosi przesadzania, ale jeżeli zrobimy to umiejętnie, Nic się nie stanie. Chciałabym Wam również zaznaczyć, że jeżeli Wasze kwiaty Hardy Annuals wykiełkują już teraz, nie musicie się o nie martwić przez zimę. One w gruncie sobie poradzą. One są właśnie przystosowane do niskich temperatur. Tak naprawdę właśnie o to chodzi, żeby wykiełkowały właśnie teraz i żeby miały całą zimę na rozwój tej bryły korzeniowej. Natomiast jeśli nie wykiełkują teraz i wykiełkują na wiosnę, też się nic nie stanie. Będą po prostu rosły troszkę, będą po prostu startować troszkę później. Dziękuję Wam, Wam za dzisiejszy odcinek. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na moją stronę internetową w w w kropka ogród pełen kwiatów kropka p l. Tam jest również mój blog kwiatowy, gdzie, różne, gdzie przeczytacie różnego rodzaju inspiracje, ale również wskazówki ogrodnicze. Zapraszam Was również do zapisania się do mojego newslettera. Właśnie na tej stronie internetowej, w zamian za zapisanie się do tego newslettera dostaniecie ode mnie darmowy mini e-book top trzy moich ukochanych kwiatów do ogrodu kwiatów ciętych. W newsletterze będę co jakiś czas Wam wysyłać porady, wskazówki, co, jak i kiedy robimy w ogrodzie, ale również już niedługo rusza sprzedaż moich nasion z ogrodu, między innymi właśnie Hardy Annuals. I tym sposobem, newsletterem będę się również z Wami kontaktować, więc jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszam do zapisania się do newslettera, zapraszam do odwiedzenia mojego Instagrama, tam jestem na bieżąco, jakby pokazuję urywki również z mojego życia, takie po prostu moje codzienne, codzienne ogrodnicze życie. Dziękuję Wam bardzo za dzisiaj, subskrybujcie mój kanał, łapki w górę i do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć!